Siemanko. Dzisiaj pokażę Wam coś innego. Otóż Morelie spiloty. Posiadam w swojej hodowli kilkanaście takich wężyków. Dzisiaj Wam pokażę kilka. Mam zamiar powiększać swoją kolekcję tych węży. Może od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że co może wydać się kontrowersyjne, trzymam je w rack systemach. Trzymałem kiedyś spiloty w terrariach i zauważyłem, że osobniki już tam po przekroczeniu dwóch, trzech lat bardzo rzadko się wspinają. O wiele częściej widzę tą wspinaczkę nawet u podrośniętych boa dusicieli, boa cesarskich niż u spilot. Dorosłe osobniki praktycznie zawsze leżą na dnie, dlatego odpowiedniej wielkości rack system myślę, że będzie w porządku. Ja trzymam swoje spiloty w rack systemach, w pudłach tak zwanych komplementach Ikei, które są już nieprodukowane. To są te pudła, które są tutaj właśnie. One mają, mi się wydaje, że naprawdę w zupełności wystarczający rozmiar dla takich osobników, które nie przekraczają dwóch metrów wielkości. Dla osobników powyżej dwóch metrów myślę, że jednak terrarium potrzebne będzie lub zbiornik troszeczkę większy. Ja w swojej hodowli mam raczej młode osobniki, więc jak na razie jest im komfortowo, później będę się ewentualnie martwił. Jeżeli chodzi o czystość gatunkową, nie mam pewności co do żadnej swojej spiloty, jakim ona jest dokładnie podgatunku, dlatego nazywam jej po prostu Morelia spilota species. Bardzo ciężko jest o czyste gatunki. Jeżeli ktoś widzi w wężu cechy danego podgatunku i na tej podstawie go tak nazywa, to powodzenia. Ja uważam to za nieuczciwe. Jeżeli nie będę miał stuprocentowej pewności co do czystości danego podgatunku, to po prostu nie będę go nigdy tak nazywał. Nawet jakby wyglądał jak ten podgatunek. E, oczywiście moje węże są bardzo rzadko wyciągane. E, dzisiaj wieczorem wypada ich karmienie i są cholernie agresywne, ale pokażę Wam kilka sztuk. E, dlatego mam bluzę, żeby mi tu nie kąsały, bo pewnie będą próbowały. Mam też swoje rękawice i, i pokażę Wam po kolei, co tam mniej więcej mam z tych spilotek. Biorę sobie swoje rękawice. Przez te rękawice, jak one gryzą, to nie czuć, nie boli. Yy, mógłbym brać w gołe łapy, ale słuchajcie, no mam tyle tych węży i tyle tych zwierzaków, żebym chodził cały czas pogryziony. Dlatego niestety, ale yy, dla własnego bezpieczeństwa zakładam te rękawice, tak? Od czego byśmy tutaj zaczęli? Może zaczniemy, pokażę Wam dwa samczyki, jakie mam u siebie na hodowli. Jeden samczyk to jest tak zwany główny samczyk, to jest jaguar. Ja mu pokażę, że to nie jest jedzonko i postaram się go wyciągnąć.
No, mistrzu, tylko mnie nie gryź. Proszę cię o to. To jest jaguar. Jest dosyć fajnie, intensywnie żółto ubarwiony. Trafił do mnie całkowicie przypadkiem, ale jeżeli chodzi o kolorystykę, to uważam, że naprawdę petarda. Ogólnie jaguar to jest incomplete dominant, który w formie super daje tak zwane leucystyczne, całe białe węże. Natomiast niestety nikomu jeszcze nie udało się wyhodować takiego węża, żeby w szybkim czasie po wykluciu się nie zdechł. Czyli jest to tak zwana forma letalna. Sama forma heterozygotyczna, czyli już jaguar cechuje się właśnie tymi bardziej żółtymi kolorkami. Ten wzór jest mocniejszy, wyraźniejszy. Przede wszystkim ma taki całkowicie inny, wyraźny układ. To jest taki dwuipółletni samczyk, on już jest dojrzały płciowo. Czeka tylko aż dorosną samiczki. Jest fajny, dosyć intensywnie żółty. Mógłbym podejrzewać, że tutaj gdzieś jakiś czanei mieszało palce, ale tak jak mówię, nie znam dokładnie pochodzenia tego węża. Co jest jeszcze taką cechą specyficzną jaguarów, to że też mają bardzo często tak zwanego wobla, tak? Tak jak spidery u pytonów królewskich, natomiast nie zauważono, żeby on im jakoś tam specjalnie przeszkadzał w funkcjonowaniu, więc tutaj bez jakichś większych obaw. Dobra, tego sobie pooglądaliśmy. Teraz Wam pokażę mojego drugiego tak zwanego zapasowego samca, dlatego że zawsze na hodowli posiadam zapasowe samce. W każdym gatunku posiadam zapasowego samca. A zamknąć je to nie lada sztuka, bo zawsze sobie próbują nawiewać. Yy, dobra, i wyciągam drugiego chłopaka. No, ten jest dziki jak cholera. Nic tylko by gryzł. Ale pokażę mu haka i powinien się wyluzować. Słuchajcie, to jest mój drugi samiec. To też jest jaguar, ale dodatkowo jeszcze jest karamel. Karamel to też jest incomplete dominant. W formie super jest jeszcze bardziej żółty. Maluchy klują się fajne, takie pomarańczowo-żółtawe. Z wiekiem ten kolor troszeczkę schodzi. Tutaj ten samiec to jest Karamel Jaguar to jest mój zapasowy samczyk, też dojrzały płciowo. No jak widzicie, jest całkowicie inny. Ten karamel spowodował, że jest bardziej pomarańczowy, taki żółtawy, ale tamten samczyk na mój gust jest zdecydowanie ładniejszy. Yy, mam tych samiczek kilka, więc pewnie i tak podzielimy to między sobą. Uwierzcie mi, że jak miał, miałbym gołe ręce i one by czuły, to by mnie kąsały. To już jest przetestowane, dlatego te rękawice, ale mogę Wam dzięki temu yy, fajniej pokazać te wężyki. No dobra, ten samczyk już się pokazał. No chodź tu, mistrzu, nie będziesz mi tutaj nigdzie jebał. Dobra, tym razem jedziemy z samiczką, bo tu siedzą w tym rak systemie samiczki. Tutaj jest następny Incomplete Dominant, zebra. U znajomego w Warszawie, u Shreka, pozdróweczki. Mam już, czeka na mnie jeszcze karamel zebra. Bardzo fajna mutacja, taka mocno różniąca się od innych, tak? Ona powoduje tutaj takie zniekształcenie tego wzoru. To jest forma heterozygotyczna. Forma homozygotyczna przeważnie jest jednolito, jednobarwna, bez, bez jakiegoś tam wzorku. One są dosyć ruchliwe i ciężko je pokazać. O, ale może teraz pokażesz się, mała. Lubię spiloty, węże całkowicie bezproblemowe. Nie odmawiają spożywania pokarmu. To są młode samiczki, one jeszcze troszeczkę potrzebują czasu. Dobra, odłóżmy ją. No, spadóweczkę do domu. Dobra, co tutaj mogę Wam następnego pokazać? Samiczka karamel. To już jest sam karamel, bez żadnych innych dodatkowych genów. Co moim zdaniem wcale nie, nie znaczy, że jest jakaś tam brzydsza, bo jest przepiękna.
Fajna, taka intensywnie żółta. O, już do kamerki sobie leci. No, nie gryź, nie gryź. Śliczny węż. Wężyk. Dobra, spadaj mała do siebie, a my pokażemy jakąś inną dziewuchę, co tutaj mamy. Tutaj jest taka sama samica identyczna, więc nie będę jej pokazywał. Tu jeszcze powinienem mieć jedną taką ciekawą dosyć samiczkę. O, tutaj mamy samiczkę, która jest standardowa Morelia spilota S P. Bez żadnych tam dodatkowych kombinacji. Spójrzcie też. Piękny wężyk. No, pokaż się mała. O. Nie wiem, co one widzą w tej kamerce, że tak do niej lgną. I ostatnia samiczka, taka dosyć ciekawa, z takim fajnym strajpikiem na boczku. Yy, reszta moich wężyków to z pilot to są maleństwa całkowite. Ale tak jak mówiłem, mam jedną zamówioną i jeszcze mam do odbioru, do odbioru trzy inne spilotki z Francji. Ale ta pandemia troszeczkę nie pozwala, już takie fajniejsze troszeczkę morfy. Chodź tu mała. Ta jest zła. To jest samica, która najczęściej mnie próbuje gryźć. To jest też karamel. O. Daleko, daleko od buzi mała. No nie mam zamiaru, żebyś mi dawała. I zwróćcie uwagę, że ona ma taki bardzo fajny strajpik na boczku. Podoba mi się. O. Też do kamerki.
Ale są takie samiczki z półtorej metra. Spokojnie, ale jeszcze tam swojej masy nie mają odpowiedniej. No i tyle w temacie spilot. Dojadą nowe, to Wam pokażę następne. Nie planuję jakoś mocno rozbudowywać hodowli spilot. Mam nadzieję, że tak na trzydziestu czterdziestu osobnikach maksymalnie się to skończy. Yy, trzymam te węże bardziej z sentymentu i, i dlatego, że naprawdę, naprawdę je lubię. Są to bezproblemowe węże. Dzięki wielkie, pozdróweczki i do zoba w następnym odcinku.